Sigurd i smok Fafnir, legenda nordycka. W czasach, gdy bogowie przechadzali się jeszcze po Midgardzie, a krasnoludy w głębi gór wykuwały miecze, których ostrza mogły przeciąć nawet samo światło, na ziemi żył młodzieniec, którego los spleciony był z przeznaczeniem bogów i ludzi. Miał on odmienić bieg historii i stać się legendą. Ów młodzieniec nazywał się Sigurd. Nie był to jednak człowiek pospolity. Jego krew była jak stal hartowana w ogniu, królewska, stara i potężna. Pochodził z rodu Wölsungów, dynastii, której imię wzbudzało szacunek nawet wśród nieśmiertelnych. Wölsungowie słynęli z męstwa i nieustraszoności, ale również z krwawego dziedzictwa sięgającego aż samych bogów Asgardu. Ojcem Sigurda był Sigmund, wojownik, który walczył ramię w ramię z samym Odynem, lecz poległ, zanim zdołał wychować swego syna. W tej pustce i osieroceniu pojawił się Regin, karzeł, czarodziej i mistrz kowalstwa. Nie był tylko nauczycielem, lecz kimś o wiele bardziej niejednoznacznym. W jego sercu drzemała zarówno mądrość, jak i gorycz, a w oczach błyszczał cień zdrady. To on stał się opiekunem Sigurda, prowadząc go ścieżką przeznaczenia. Pewnego dnia Regin opowiedział Sigurdowi historię, która zmieniła wszystko. Była to opowieść o Fafnirze, niegdyś krasnoludzie, teraz jednak potworze, smoku ziejącym ogniem i trucizną, który zagrabiał skarby, mordował śmiałków i mieszkał na dzikich pustkowiach, gdzie nawet ptaki nie odważały się latać. Fafnir był bratem Regina, a jego przemiana była dziełem chciwości. Ich ojciec, król Hreidmar, zdobył kiedyś olbrzymi skarb, którego sercem był przeklęty pierścień Andvaranaut. Artefakt tak potężny, że korumpował serca nawet najczystszych istot. Opętany żądzą złota, Fafnir zabił własnego ojca i ukrył skarb w górskiej jamie. Z czasem jego dusza sczerniała, a ciało przeobraziło się w coś nieludzkiego. W smoka, więźnia własnej klątwy, strażnika przeklętego bogactwa. Regin, pełen nienawiści i żalu, wiedział, że sam nie zdoła pokonać brata. Dlatego uknuł plan. Postanowił uczynić z młodego Sigurda narzędzie zemsty. I tak rozpoczął jego szkolenie. Uczył go walki, strategii, alchemii i starożytnych pieśni runicznych. W tajemnicy wykuł dla niego miecz, Gram, stworzony z odłamków dawnego miecza Sigmunda. Gdy Sigurd uderzył nim w kowadło, ostrze przecięło je jak masło. Znak od bogów, że ten miecz przeznaczony był, by zabić smoka.
Zanim jednak Sigurd mógł stanąć do walki, musiał dowieść swej odwagi. Udał się więc do lasu, aby upolować dzika. Walka była krótka, ale brutalna. Po jednym, celnie wymierzonym ciosie zwierzę padło martwe. Sigurd udowodnił, że jest gotów stawić czoła potędze większej niż cokolwiek, z czym do tej pory się mierzył. Regin, znający zwyczaje brata, poradził Sigurdowi podstęp. Fafnir codziennie przemierzał tę samą ścieżkę do wodopoju. Tam też Sigurd wykopał rów. Głęboki i długi, skrywając się w nim niczym cień. W dłoniach ściskał miecz, gotowy na decydujący cios. Nadszedł świt. Ziemia zadrżała, jakby przebudziły się podziemne siły. Powietrze przeszył zapach siarki, a wokół zaległa ciężka, trująca mgła. Smok zbliżał się. Jego ciało sunęło przez dolinę jak żywa rzeka ognia. Sigurd nie drgnął. Czekał. W momencie, gdy brzuch smoka znalazł się nad nim, Sigurd zamachnął się i z całej siły wbił gram w serce bestii. Ryk, który wydał Fafnir, był tak potężny, że pękły głazy, krew buchnęła niczym fontanna, zalewając wszystko wokoło. Smok szamotał się, aż wreszcie padł martwy. Sigurd, zmęczony, unurzony we krwi, przetarł usta dłonią. Nieświadomie skosztował kropli smoczej krwi i od tej chwili potrafił rozumieć mowę ptaków. Zdradziły mu one prawdziwe zamiary Regina. Jego opiekun planował zdradę i śmierć chłopca, by samemu zdobyć skarb. Wstrząśnięty, ale zdecydowany, Sigurd nie zawahał się. Gdy Regin pojawił się, by nacinać serce martwego smoka, Sigurd uderzył pierwszy. Jeden cios wystarczył. Teraz to on był jedynym spadkobiercą przeklętego bogactwa. Sigurd załadował skarb na grzbiet swojego konia, Graniego. Tak ruszył w świat, sam, ale potężny. Z przeklętym pierścieniem, który miał przynieść mu nie tylko chwałę, ale i zgubę. Jego czyny miały być opiewane w pieśniach przez wieki. Był bohaterem tragicznym, ale niezłomnym, człowiekiem, który zabił smoka, przetrwał zdradę i zmierzył się z własnym przeznaczeniem. To była opowieść o Sigurdzie i smoku Fafnirze, jednej z największych legend północy. Jeżeli chcesz więcej mitologii nordyckiej, nie zapomnij napisać o tym w komentarzu i subskrybować nasz kanał.